Dzisiaj co stanowi o tożsamości żydowskiej? Bo kiedyś paradoksalnie chyba było łatwiej to wytłumaczyć, bo Żydom było coś narzucone, chociażby przez to, że byli, nie wiem, odcięci, byli w getcie, byli piętnowani, była ta polityka rasowa. I dzisiaj współczesny Żyd mieszkający w Warszawie na czym buduje swoją tożsamość?
Mi się wydaje, że na wspólnocie losu najczęściej, to znaczy na świadomości, kim byli przodkowie, co oni robili, prawda. To się z częścią, czy dużą częścią przodków stało. W wypadku zagłady, na świadomości, że są gdzieś krewni po różnych krajach, prawda.
Mhm.
No Izraelu, czy Ameryce, Francji. No i jeśli chce, znaczy jeśli ma taką ochotę robić coś więcej jakoś aktywniej, to na jakimś tam uczestnictwie, nie wiem, w żydowskiej cywilizacji czy kulturze, tak? To mi się wydaje. Czy religii, jeśli ktoś ma potrzebę być religijny. Nic więcej chyba nie jest specjalnie potrzebne.
Ale czy los żydowski to musi być zawsze takie babranie się w tej martyrologii?
No taki on troszkę się trochę wyszedł, nie z naszej winy, <laughs> ale nie, to może być też czytanie Biblii. Tłumaczę teraz książkę Amosa Oza, która jest głównie o tym, którą on napisał razem z córką.
Mhm.
To się ukaże w przyszłym roku w Czytelniku, która jest głównie o tym, że po prostu bycie Żydem to polega na czytaniu Biblii i nie trzeba być religijnym, tylko można być całkowicie świeckim człowiekiem i czytać wszystko to, co Żydzi przez 3000 lat napisali i mieć poczucie, że jakoś się w tym uczestniczy.
A czy Żydzi mają przyszłość w swojej perspektywie, czy to jest cały czas wracanie do przeszłości?
Tutaj to jest w Polsce trudno powiedzieć, czy jest jakaś wielka przyszłość, chociaż niektórzy twierdzą, że jest.
Myślę o duchowości.
A duchowości myślę, że jest. No nie ma powodu, żeby uznawać, że to się jakoś zakończyło, tak? Z, nie wiem, zagładą czy z czymś.
To jest program o książkach. Wydaje mi się, że dla Żydów książka zawsze jest najważniejsza. Czerpią z niej nawet takie praktyczne porady, jak spędzić dzień. Ale ciekawi mnie to, jak wyglądał literacki świat Warszawy, tej, której już nie ma. Czy były księgarnie żydowskie, bukiniści żydowscy?
Tak, to było bardzo... To Warszawa w ogóle była przed wojną centrum kultury jidysz, jednym z takich najważniejszych, więc... Ale też i trochę literatury hebrajskiej, bo część pisarzy hebrajskich mieszkała w Warszawie. No i Żydów piszących po polsku, prawda? Rozmaitych, rozmaicie się jakby lokujących Żydów czy Polaków pochodzenia żydowskiego. Nie no, to było po prostu strasznie miasto ze strasznie intensywną, bogatą kulturą, także księgarnianą i wydawniczą.
Jakieś księgarnie literackie pewnie były, odpowiedniki ziemiańskiej.
Księgarnie literackie, kluby, Przy placu, dzisiejszym placu bankowym na Tłomackiem 13 był klub pisarzy jidysz, który gromadził ogromne ilości pisarzy, autorów. Jest o tym sporo wspomnień. To jest też takie zadanie chyba dla nas właśnie takich ludzi, którzy zawodowo coś robią w tak zwanej kulturze żydowskiej, to znaczy, że żeby nie tylko właśnie międlić Holokaust i martyrologię, ale uświadomić już w tej chwili tak naprawdę w większości współczesnym Polakom po prostu, jak wyglądała cywilizacja żydowska, że to właśnie nie był ten przysłowiowy skrzypek na dachu, czy folklor, ale po prostu bardzo bogata cywilizacja literacka, artystyczna, tak, naukowa,
No tak, ta książka trochę też taka jest.
Mhm.
którą warto przywoływać, no choćby po prostu tylko tego, żeby ktoś mógł z niej dzisiaj skorzystać.
Atmosfera niektórych tych opowiadań, to, że przestrzeń w nich jest taka bardzo plastyczna. Czasem bohater wchodzi w jakiś korytarz, który gdzieś zakręca, gospodarz okazuje się troszkę kimś innym, okazuje się jakiś nowy pokój za tamtymi drzwiami. Przypomina atmosferę z procesu Kafki. Czy to jest jakiś pisarz szczególnie dla pana ważny?
Ja w ogóle bardzo lubię galicyjską literaturę, znaczy galicyjską, austro-węgierską literaturę, tak bym powiedział. O, to jest von Schulz, Kafka oczywiście, Józef Roth, Szmuel Józef Agnon, izraelski noblista, który częściowo siedział w Buczaczu, częściowo tam i właściwie i pisał cały czas o tej swojej Galicji. W ogóle jakoś tak dziwnie, że literatura habsburska jest jedną z moich <laughs> ulubionych literatur, nie wiem dlaczego.
Ale habsburska żydowska.
No tak, chociaż nie tylko żydowska, Musila, ale rzeczywiście tak.
Hercmanowski Orlando.
Tak, nie wiem dlaczego.
A co?
Może dlatego, że ona jest troszkę wyrzucona poza historię, że ona troszkę nie jest tą taką wielką literaturą francuską czy rosyjską.
Bo to jest Europa Środkowa, to jest w ogóle specyfika pewna.
Czy ona jest taka właśnie wymieszana w bocznych odnogach czasu, nie?
Mhm.